Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy źródle. Było to około szóstej godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, aby zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, który ci mówi: daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: Wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie.
A takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem, trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: Wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: Jestem nim ja, który z tobą mówię. Wielu, wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem dwa dni i o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu. A do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu. Usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie. W niecodziennych okolicznościach przychodzi nam dzisiaj celebrować tę liturgię. Przechodzimy czas próby. Nie wiemy jeszcze jak długiej, nie wiemy jak wielkiej, jak długotrwałej. Próby, która dotyczy każdego z nas, ale też i dotyczy nas, nas jako wspólnoty. Jako Kościół właśnie zdajemy poważny egzamin. Jest to egzamin z wiary, nadziei i z miłości. I dzisiaj na tę próbę otrzymujemy przepiękne słowo. Słowo o Samarytance, o dialogu, o rozmowie, której Bóg bardzo pragnie z człowiekiem, bez względu na okoliczności. Ta kobieta, co bardzo charakterystyczne, przyszła do studni w samo południe. Była w takiej sytuacji, kiedy nie chciała z nikim rozmawiać, bo w samo południe nikt na Bliskim Wschodzie nie przychodzi do studni. A więc ona liczyła na to, że tam nikogo nie będzie. Jak słyszymy w Ewangelii, jej życie było bardzo pogmatwane. W ogóle historia Samarytan była pogmatwana.
W ósmym wieku przed Chrystusem Asyryjczycy, którzy wzięli Żydów do niewoli, żeby Żydzi nie mogli wrócić na swoje miejsce zamieszkania, deportowali tam czy przesunęli Samarytan. Pięć plemion samarytańskich, które zaczęły mieszkać w Ziemi Świętej, właśnie w rejonie, który potem nazywano Samarią. I te pięć plemion nie do końca się za, zasymilowały z Żydami, wprowadziły też kult pięciu bożków. I za czasów Jezusa, kiedy nawet Samarytanie mówili, że wierzą w Boga Jahwe, tego Boga, którego Żydzi czczą w Jerozolimie, to było to podejrzane. Samarytanie to była ta historia między Izraelem a Samarią, to była historia ośmiu wieków o, ogromnego konfliktu. I ta kobieta spotyka nagle w miejscu, w którym myślała, że nikogo nie będzie, Żyda, Jezusa, i wbrew wszystkiemu dochodzi do przepięknej rozmowy. Jezus pokazuje jej twarz Boga, który jest bliski, który jest pełen miłosierdzia. Bóg nie ma twarzy pandemii ani koronawirusa. Bóg nie ma twarzy lęku. Bóg ma twarz Jezusa Chrystusa, który zna tę Samarytankę. Ona odkrywa, że, że Jezus mnie zna, zna moją historię, pogmatwaną historię mojego małżeństwa, moich relacji. On mnie zna i mnie nie odrzucił i ze mną chce rozmawiać. To niezwykle ważne dzisiaj, byśmy tak zobaczyli też i tę sytuację, to słowo właśnie na, na ten moment, który przeżywamy, że Bóg za wszelką cenę, cenę chce z nami dialogować, że chce być z nami w rozmowie, że chce nam powiedzieć, że nas zna i że Jego twarzą jest twarz Jezusa. Być może właśnie w tym momencie, kiedy, który przeżywamy dzisiaj w Polsce, w Europie, w świecie, pojawia się też w nas to pytanie, dlaczego? Kiedyś słyszałem takie ciekawe rozróżnienie, że dużo ważniejsze jest pytanie po co.
Może nie wiemy dlaczego ta pandemia. Może do końca nawet nie będziemy wiedzieli, dlaczego to się wydarzyło. Ale mamy prawo, jesteśmy zachęceni do tego, żeby zapytać po co. I pomyślałem sobie, że, że ta sytuacja pomoże nam odkryć coś na nowo. Tę Ewangelię dzisiejszą czytano w starożytnym kościele ludziom, którzy przygotowywali się do chrztu, chcąc im powiedzieć o wodzie chrztu, ale i o tym, że chrzest pozwala coś na nowo zobaczyć. Tak jak ta kobieta z Samarii zobaczyła, że, że jest ktoś, kto jej ukazuje inne spojrzenie na jej życie, na jej zagmatwane życie. I myślę sobie, że właśnie może ta sytuacja pokaże nam inne spojrzenie. Wpierw myślę o tym, że, że jesteśmy zaproszeni do tego, żeby odkryć to, że Bóg jest w nas. Pamiętam taką historię jednego ze współczesnych teologów, Kanadyjczyka Ronalda Rolheisera, który głosił rekolekcje, co rzadko się zdarza trapistom, mnichom, którzy żyją życiem klauzurowym w Stanach Zjednoczonych. I Rolheiser w czasie tych rekolekcji spotkał jednego mnicha w ogrodzie w czasie spaceru. Ten mnich był przez wiele lat zamknięty, zamknął się w takiej rekluzji, w takiej celi, w której chciał żyć sam, tylko z Bogiem, w całkowitej samotności. I po wielu, po takim długim czasie tej rekluzji, odłączenia, kiedy spotkał Ronalda Rolheisera w ogrodzie, powiedział coś takiego: powiedz ludziom, że On jest tutaj. To było jego odkrycie po długiej modlitwie. Zobaczył, że, że Bóg chce mieszkać w człowieku, że On mieszka, że można odkryć tą studnię w sobie. Że ta studnia, o której dzisiaj mówi Ewangelia, to jest moje serce. Tam mogę się z Nim spotkać. Przy tej studni. Powiedz ludziom, że On jest tutaj.
Może właśnie jest nam dany taki czas dzisiaj, żeby to odkryć. Tam, gdzie jesteśmy, w domach, będzie nam dany długi czas, może swoista rekluzja. I będziemy mogli tam odkryć coś, czego nie odkrylibyśmy w hałasie świata, w naszym pośpiechu. Po drugie, myślę, że, że ten czas, który jest nam zadany, że ta próba, którą przechodzimy, to jest też czas odkrycia naszej tęsknoty za Eucharystią. Ktoś mi wczoraj powiedział, może odkryjemy wartość Eucharystii, kiedy jej nie będziemy mogli spożywać, kiedy będziemy mogli przeżywać jedynie komunię duchową, co jest też przepięknym darem. Może właśnie tak się stanie w tym czasie próby. I druga rzecz, i trzecia rzecz, myślę, że możemy odkryć na nowo słowo solidarność. Tak bardzo ważne dla nas, Polaków, które może się rozmyło, które może jest w kryzysie. Ciekawe, że to spotkanie Samarytanki z Jezusem pozwoliło jej pójść od razu do swoich współziomków i powiedzieć im właśnie coś niezwykle ważnego, że ona odkryła Jezusa, Zbawiciela, i chce im o tym powiedzieć. Stała się apostołką. Może to właśnie też taki nasz czas bycia z innymi ludźmi, odkrycia rozmów, na które nie mieliśmy do tej pory czasu, odkrycia właśnie solidarności z drugim człowiekiem. Bóg nie ma twarzy pandemii. Bóg ma twarz Jezusa Chrystusa. Jego możemy też odkryć w twarzy drugiego człowieka, do którego może trzeba będzie zadzwonić albo nawet i zapukać, zapytać, czy czegoś nie potrzebuje, czy się nie boi w tym czasie. Módlmy się za siebie nawzajem. Prośmy, byśmy ten czas próby przeżyli w Duchu Świętym, byśmy mogli odkryć, po co to wszystko się dzieje. Amen.